Dobry F B Znajomi, dzień dobry Państwu. Słuchajcie, jestem F B Znajomi bardzo zadowolona, że widzę, że niektórzy, jak ja zaczęłam nagrywać filmiki, to też uruchamiają się do nagrywania filmów. W ogóle no to jest bardzo fajnie, bardzo się z tego cieszę. Nie spodziewałam się też, że sporo osób będzie oglądać te moje filmy, jeżeli chodzi o statystykę, bo raz, że robię no to w takiej formie, jaka na tę chwilę jest dla mnie osiągalna w potrzebie serca, słuchając wypowiedzi wszystkich polityków, czytając po prostu tą prasę, te, czy prasę, no prasę internetową, to wszystkie artykuły tych osób, które nie znają się na ekonomii, ale podejmują się interpretacji ekonomii. No i w, w takim poczuciu, bo czasami dzwonią do mnie znajomi i naprawdę powtarzają to, co wyczytali w internecie, to, co im podała, podał jakiś, jakiś dziennikarz, czy jakiś redaktor, czy osoba pisząca artykuł, przepisująca. Naprawdę to mnie um, no, zachęca do tego, żeby pokazać rzeczowo i jasno, jak wygląda to wszystko naprawdę, przynajmniej no, na podstawie statystyk i troszeczkę może rozjaśnić. Jest to trudne do zrobienia, jak się ma zaawansowany stopień wiedzy, żeby zejść do takich niższych poziomów, żeby one były dla wszystkich zrozumiałe. Myślę, że mi się to jakoś tam pokrótce udaje. Także cieszę się bardzo, że jednak udało się takie grono stu do stu dwudziestu osób zainteresować. Dla mnie są to sprawy niezwykle ciekawe, niezwykle ważne. Ja lubię wiedzieć, ja lubię znać prawdę, dlatego ja po prostu zgłębiam. Jest to u mnie proces niepohamowany, a proszę mi wierzyć, że są siły, które usiłują mnie od tego wszystkiego naprawdę odwieść i naprawdę pohamować. Natomiast ja jestem osobą upartą i no, nie dam się pohamować, tak? Myślę, że jeżeli chodzi o opracowania takie publiczne, mam prawo je prezentować, mam prawo powiedzieć, jak ja to widzę i nikomu nic do tego i dlatego to robię. Także więc nim przejdę do aktywów, obiecanych aktywów trwałych, udziału tych aktywów trwałych w przedsiębiorstw zagranicznych w aktywach trwałych przedsiębiorstw niefinansowych, to chciałabym jeszcze Państwu pokazać, jak wygląda całość gospodarki w podziale na, tym, na te sektory, żeby sobie jakoś umiejscowić te przedsiębiorstwa niefinansowe i ich podagregat, czyli przedsiębiorstwa z kapitałem zagranicznym. I w tym celu otworzyłam sobie opracowanie Głównego Urzędu Statystycznego, rachunki narodowe według sektorów i podsektorów instytucjonalnych w latach dwa tysiące dziewiętnasty do dwa tysiące dwudziestego drugiego. Od razu mówię, dlaczego nie dwa tysiące dwudziesty czwarty, no bo po prostu jeszcze nie jest dostępne, prawda? Bo urząd musi przeliczyć, wyliczyć, sprawdzić i dopiero może zamieścić, dlatego mamy dwa tysiące dwudziesty drugi rok. Jak widzimy, te wszystkie proporcje są i tak dosyć stałe, więc sądzę, że od tego dwa tysiące dwudziestego drugiego roku wiele się nie zmieniło. I spójrzmy na ten udział sektorów. Jeżeli chodzi o przedsiębiorstwa niefinansowe, to czterdzieści dziewięć i pięć procent tego udziału w tworzeniu polskiego P K B w dwa tysiące dwudziestym drugim roku to były przedsiębiorstwa niefinansowe, właśnie sektor przedsiębiorstw niefinansowych, co do którego ja przedstawiam właśnie statystyki, którego częścią i którego częścią jest sektor przedsiębiorstw z udziałem kapitału zagranicznego. cztery i sześć procent, przyznam, że ja jestem zaskoczona, że cztery i sześć procent tylko ma sektor instytucji finansowych, ale okej, no nie wiem, być może to wynika na przykład z udzielonych kredytów, które są gdzieś tam wykazywane. Myślałam, że ten sektor instytucji finansowych no, będzie miał większy udział w tworzeniu polskiego P K B. Ale no tak, kredyt po prostu jest prawdopodobnie gdzie indziej, kredyt jest rozłożony gdzieś tutaj, natomiast tutaj pewnie znajdują się jedynie przychody sektora finansowego ściśle w postaci tego, co bank pobiera na przykład w formie odsetek. Dobrze, i dalej, jakie my, jakie my tutaj jeszcze mamy z ciekawości udziały? Mamy tutaj dwadzieścia dwa i dwa procent udziału sektora gospodarstw domowych, które tworzą, które tworzą P K B. Ja dla pewności sobie jeszcze tutaj zajrzę. Tak, sektor gospodarstw domowych odpowiadał za dwadzieścia dwa i dwa procent. Udział sektora przedsiębiorstw niefinansowych, gospodar-, a, a sektora gospodarstw domowych w dwa tysiące dwudziestym drugim roku, ale to już jest historia. No i cóż, sektor instytucji rządowych i samorządowych, no to z tego wynika tutaj to jest dwanaście i trzy procent, instytucji niekomercyjnych działających na rzecz gospodarstw domowych dosyć niewielki, tutaj zero i pół procent, taki jest tutaj wsadzony nypelek. No i podatki od produktów, pomniejszona dotacja od produktów dziesięć, dziesięć i dziewięć procent. Ok. No i tak wygląda statystyka. I teraz przechodzimy do tego mojego opracowania, do aktywów trwałych. Dlaczego wybrałam jako drugą pozycję, która może dobrze reprezentować udział właśnie przedsiębiorstw z kapitałem zagranicznym w tworzeniu właśnie naszego też P K B i jako koło zamachowe naszej gospodarki, wywieraniu wpływu na naszą gospodarkę. Dlatego, że aktywa, do aktywów trwałych zaliczamy, zaliczamy no, środki trwałe, grunty, prawo użytkowania wieczystego gruntów, budowle, budynki, maszyny, urządzenia techniczne, narzędzia, środki transportu, wartości niematerialne i prawne, długoterminowe aktywa finansowe. Więc ja to nazywam majątkiem, tak? Oczywiście nazywam to w rozumieniu potocznym majątkiem, nie w rozumieniu stricte bądź to kategorii jakichś rachunkowych lub finansowych. Tylko stricte to jest majątek, czyli na przykład no, przedsiębiorstwa z kapitałem zagranicznym mają tyle i tyle gruntów lub praw do gruntów, mają tyle i tyle maszyn, mają tyle i tyle hal, prawda? I tutaj one są zapisane właśnie w tych aktywach trwałych. Jak wygląda ta proporcja? Jeszcze jedno zdanie, no przykro mi odnośnie tej metodologii. To jest tak zawiłe, tak, tak nieczytelne, tak trzeba po prostu się wgryzać, że aż no takie mam nie, niechęć. No ale słuchajcie, więc tutaj jeżeli chodzi o przedsiębiorstwa niefinansowe, to powtarzam, podobnie jak w poprzednich statystykach, że są tutaj wyłączenia rzeczowe, jeżeli chodzi o przedsiębiorstwa, czyli na przykład Czyli na przykład instytucje kultury, szkoły wyższe, samodzielne, tego się nie wlicza. Nie wlicza się także sekcji rolnictwa, leśnictwa, łowiectwa, rybactwa, finansów, administracji publicznej, obrony narodowej, obowiązkowych zabezpieczeń społecznych, pracy na rzecz gospodarstw domowych, czyli na przykład ogrodnika, na przykład pani od sprzątania czy opieki nad dziećmi, organizacje i zespoły eksterytorialne. No to, to już też powiedziałam, co to jest takiego. Czyli na przykład agendy O N Z na terenie Polski. A więc, i tu, więc tutaj ten, ten zakres jest objęty. I właśnie no, na tym wykresie kołowym zostało to wykazane, że, że przedsiębiorstwa niefinansowe no, no nie są całością gospodarki, żeby tego tak, też tak nie traktować. I teraz zobaczmy, jak wygląda relacja aktywów trwałych będących w posiadaniu przedsiębiorstw z kapitałem zagranicznym w Polsce, w których pracuje dziesięć lub więcej osób, do aktywów trwałych podmiotów bilansowych. Drodzy Państwo, o ile przychody to są taka, ta, to jest taka wartość, którą wykazuje przed fiskusem i przed urzędami prawie każdy podmiot gospodarczy, o tyle aktywa trwałe to już jest wartość, która no, jest wartością wykazywaną w bilansie lub rachunku zysków i strat. Myślę, że to jest główna przyczyna, z jakiej GUS no, może tylko tutaj no, operować właśnie takimi danymi i taką statystyką. Tak więc ta statystyka poniżej nie jest jakoś bardzo doskonała, no ale daje nam pewne pojęcie o rzeczywistości gospodarczej, w jakiej się poruszamy.
No i teraz spójrzmy. Aktywa trwałe, jak to wygląda. Ja już tutaj tabelkę pokazuję. Widać, że tutaj udział tych aktywów trwałych w przedsiębiorstwach z kapitałem zagranicznym o liczbie pracujących dziesięć i więcej lub bilansowych przedsiębiorstwach. Bilansowe przedsiębiorstwa to są te przedsiębiorstwa niefinansowe, które składają bilan-, które spra-, składają bilans i rachunek zysków i strat w formie pełnej. Tak to jest zdefiniowane przez Główny Urząd Statystyczny. I te aktywa trwałe, czyli budynki, budowle, urządzenia, maszyny, inwentarz żywy, to wszystko, co służy w działalności gospodarczej przedsiębiorstwu do uzyskiwania w sposób długotrwały korzyści ekonomicznych, to tutaj no, kształtuje się w takich, w takiej wartości. W latach dwa tysiące szóstym do dwa tysiące dwudziestego trzeciego ten udział waha się w granicach trzydzieści trzy i sześć do trzydzieści siedem i pół procent. trzydzieści trzy i sześć, trzydzieści siedem i pół procent. Tak, czyli podobnie jak w przypadku przychodów można zawnioskować, że podmioty z udziałem kapitału zagranicznego w Polsce mają dość duży wpływ na polską gospodarkę, na polskie gospodarowanie. Nie można oczywiście tego stwierdzić wprost, to trzeba by zrobić bardziej szczegółowe badania i zbadać jeszcze wpływy, przepływy pieniężne, czy łańcuchy dostaw tak zwane. No ale tak wygląda, tak wygląda ta relacja. Jeżeli sobie wrócimy do przychodów, ja to taką tutaj też zauważyłam właściwość, że tutaj mamy też porównane właśnie te agregaty. Tu jest właśnie na poziomie czterdzieści, czterdzieści cztery i pół procent, tak, w przychodach, czyli przychody są na po-, na podobnym, mają podobny udział jak aktywa trwałe. Jak aktywa trwałe. Tak, jeżeli chodzi o udział tych przedsiębiorstw z kapitałem zagranicznym. A muszę przejść do następnego filmu, bo mam już dwanaście minut. Do usłyszenia.